Wracamy do naszego Kayo K pięć. Obiecałem, że powiem Wam, ile kosztuje wypożyczenie takiego sprzętu, jak nie chcecie przerabiać swojego. pięćset osiemdziesiąt złotych za cały dzień jeżdżenia. I tutaj, jak widzicie, możecie poprosić Tomasza Jagielskiego o koce grzewcze i można nawet podgrzać. Macie paliwo w cenie, macie opony w cenie, macie motocykl w cenie. Przeważnie pięć sześć sesji na wydarzeniu Track Academy oni są, więc cztery slidery. Ja z nimi byłem również w Hiszpanii, tym samym motocyklem jeździłem, więc zobaczcie, za nieduże pieniądze można wypożyczyć taki sprzęt. Z handbrake'iem to jest naprawdę bardzo fajne wyposażenie. Pojazd ma na chwilę obecną siedemdziesiąt pięć motogodzin, dzisiaj pewnie zrobię z kilka jeszcze. Silniczek sprawuje się fajnie, zawieszenie się sprawuje fajnie, więc jak chcecie potrenować na tego typu supermoto za nieduże pieniążki, no to przypominam, pięćset osiemdziesiąt złotych za cały dzień jeżdżenia. A szczegóły na cztery tory roku zobaczcie na tej stronie. Dobrze się znamy, będziecie mieć fajnie przygotowany motocykl do jeżdżenia i nie będziecie musieli nic robić. Przyjeżdżacie ze swoimi ciuchami na Track Academy, tanie torowanie, wykupujecie Track Day i macie motocykl zapewniony.